Godbridge'owo. O fuck!
Ja jestem Major i dzisiaj gramy w Bedwarsy.
Dwóch, dwóch, dwóch na moście.
Bomba.
Ziomek Godbridge, to jest porąbane już.
Dobra, jeszcze dwa te.
Już
A przypadkiem Godbridge to nie jest ten, gdzie się obracasz o trzysta sześćdziesiąt?
Biegnie, biegnie, biegnie. Wyrzucił rzeczy najpierw. Patyk ma frajer! No patrz no. <laughs> Rzuci, zabiłem gościa nawet.
Mm, zrzucił mnie.
To.
do nas, do nas.
Widziałeś, że on zrzucił dwie, dwie osoby zrzucił, no?
Baza, baza, baza! Nie macie.
Nara, frajerze.
Zio, nie wiem, ziomki nie ogarniają tej gry.
Ale ci żółci, ci żółci będą nas wnerwiać, panowie. Musimy, musimy w czterech iść. Panowie, panowie. Ja muszę, ja będę tak solo chodził na razie. Ale ja będę potrzebował zaraz rzeczy, ale na razie to ja muszę...
Na razie to potrzebujemy pieca, bo ten piecyk jest...
Tak, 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 tak. Ja zbieram diamenty. Wracam z diamentem.
Dobra, lecą na nas. Lecą żółci, bo spadłem. Zwalił mnie.
Żółty mnie goni, żółty mnie goni, wracam z diamentem.
Ja nawet nie, ja nie mam czasu kupić miecza.
Baza, panowie. Baza, baza już.
Ja nawet bloków nie mam.
No to
Patrz, zamurował mnie frajer.
Dobra.
Dwóch, dwóch, dwóch żółtych, dwóch żółtych diamenty. Patyk, patyk. Dobra, już biegnę. Kurde, baza, baza biegną. Dwóch biegnie. Co za debile patyki, proszę cię, zniszczmy ich.
Tak.
Dwóch zrzuciłem.
Dobra.
Ale ten Aleksandra Kraft to jest gówno, naprawdę.
To ja się zastanawiam, czy zamiast mieczyka nie kupować zawsze patyka.
A ile kosztuje ten patyk?
Osiem.
To
Osiem żelaza.
On jest, on jest tańszy od miecza.
jest żart. To jest żart. Panowie, macie dwa złota?
Dobra, kupuję patyk.
Ziomeczek się gadbryżuje w naszą stronę.
Jedno. O, jest złoto. Dobra, ja to kupuję.
Dwóch ziomków, y, trzech ziomków biegnie.
Jeden spadł.
Ej, ja ich ominąłem wszystkich.
Ja, ja ich wszystkich rzucam patykiem.
Dawaj.
Rzucajcie ich patykami, rzucajcie ich.
Ja próbuję...
Nice.
Ja ich
Kolejny.
Ma ktoś was...
wszystkich.
Kolejny.
Jeden żółty wyszedł. Jeden żółty wyszedł.
E, resetuję statystyki.
Trzymaj go, trzymaj go, on musi wejść, to go stracimy. Ej, bo to jest mit od razu. Kurde, przecież tak blisko emeraldów, a tak daleko. Ale ten O- Aleksandra Kraft to jest taki gówno. Ja pier... Ja potrzebuję dwadzieścia żelaza przynajmniej.
Ej, bo ziomek się górą do nas buduje.
No kurde, nawet bloków nie dadzą kupić.
Żelazo rzucać, żelazo! Żelazo, ile kto ma żelaza? W Ender skrzynce wszystko. Fireballa bierzemy. Nie, już biegnie dołem, już biegnie dołem. Spokojnie, już możesz zebrać.
A. Yy, bo ja chciałem sobie w końcu bloki kupić.
Dobra, nie, ja...
Do nas leci do nas.
A, jak ja kocham tą grę.
Ja pierdoczę, już się buduje. Budują się we dwoje górą. Czterech, czterech żółtych.
No, trzech. Bo jednego nie ma.
Panowie, panowie, nie murować.
To niebieski
Toś tu kurde ludzie!
Boże.
Bomba!
Zabić ich.
No nie no, kurna!
Nie, nie, nie. Oni mają samą pełnę, panowie.
Góra, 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 góra.
Panowie.
Nie masz sparowanych klawiszy i już koniec.
Dobra, już go nie ma. Uwaga, łóżko.
Łóżko, łóżko!
Co za kurwy głupie. Ja pier...
Nie no weź!
Nie no, kurwa, znajdę ich, zabiję.
Czemu nikt nie broni <laughs> łóżka w tym momencie?
Dobra, panowie, nie wychodzimy z bazy. Albo po diamenty. Musimy, musimy być pewni, kiedy możemy iść po diamenty.
Musimy
Mamy
No, oni idą
siedzieć.
pytanie, chociaż mamy piec kupiony?
na mida.
Piec mamy?
Nie mamy.
Jan, dwa diamenty.
Oni idą na środek.
Dwa diamenty.
Mamy dwa diamenty, zarąbiście.
Idą?
Nie, ale siedzimy wszyscy tutaj.
Niech dalej idą.
Lecą. Ale nie przynajmniej.
Chociaż mam plan lepszy.